Opel Antara, pierwsza generacja. Muszę wymienić żarówki postojówek, ale przy okazji pokażę, jak wymienić żarnik ksenona, bo to za jednym razem wszystko można zrobić. Normalnie w większości samochodów trzeba się zabierać do tego tutaj od tej strony. Pewnie, znaczy na pewno trzeba by akumulator wyciągnąć, ale nie w tym aucie, tu jest zabudowane z obu stron. Od tej strony się do żarówek nie dostaniemy. Najpierw wypinamy tą osłonkę. Raz, dwa. Tutaj śrubka na dziesiątkę. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A, to by było jeszcze 9 i 10 klipsów. Tu dwóch brakuje. To wypinamy te klipsy i tą śrubkę. Te spinki wypinamy na tej zasadzie, że podważamy sobie tu. Można i śrubokrętem, ale to rzadko kiedy działa. Uj. Ono jest na tej zasadzie. I tu kołeczek. Jak wsadzamy, to rozpycha. To wyciągamy sobie wszystkie te 10 spinek. Wykręcamy tą śrubkę kluczykiem dziesiątką. I to w sumie ostatnie narzędzie, które nam będzie potrzebne, z tego co pamiętam. Ten kluczyk dziesiątka. Obudowa zdjęta. I teraz trzeba wykręcić tą śrubeczkę na kluczyk dziesiątkę, tą i tą. Śrubki odkręcone. 3. I lampa jest już luźno. I teraz dopiero cała zabawa jest z wyciąganiem tej lampy. Trzeba bardzo uważać, ona musi przejść tutaj. I uważamy bardzo, żeby tych uchwytów nie urwać. Najbardziej tego, bardzo łatwo je urwać. Ona tam ma jeszcze taki klips, w który wchodzi, trzeba go wypiąć. O, jest, w tą stronę. I bawimy się. O, tutaj jak nam przejdzie na tym załamaniu, to już w miarę wychodzi, ale bardzo zwracamy uwagę na ten zaczep. Już widać, wychodzi, ale cały czas jest bardzo ciężko.
O. Trzeba znaleźć taki po prostu punkt, w którym ona wychodzi. Trzeba się z tym pobawić. Dobra. I lampę mamy wyjętą. I teraz odpinamy trzy kostki. Tutaj i tutaj dwie. O, jak widać, nawet nie używałem żadnego śrubokręcika do wypięcia kostek. Tutaj mamy przetwornicę, jakby ktoś chciał wymienić. I tu jest ta... Przekręcamy to w lewo i tu jest ta postojówka, którą mamy wymienić. Tu jej akurat nie ma, bo wcześniej ją wyciągnąłem, żeby dobrać odpowiednią. Dobra, to teraz idziemy na stół. Dobra, i mamy lampę. Najlepiej na jakiejś poduszce sobie położyć, żeby tego nie uszkodzić. Odkręcamy te cztery śrubki. No to już widzę, urwany jest jeden uchwyt. I tutaj mamy kostkę, odpinamy ją. O. I tutaj mamy kolejne dwie śrubki. Żeby nam nie wpadły tam do środka lampy, bo potem ciężko je znaleźć i będą się tukły. Odkręcamy i od razu je łapiemy ręką. O, jest jedna. Dobra, jest druga. No i teraz ściągamy tą osłonkę. I mamy tutaj żarnik. Ten jest akurat dobry, więc on tylko tak wchodzi. Wkładamy go, żeby sobie tutaj siadł. Zakładamy osłonkę. O, ta osłonka też go tak naprowadza. No i skręcamy z powrotem wszystko.
No dobra, pokazałem, jak rozkręcać, to już skręcę sobie to poza ekranem, a te wykręcamy po prostu w lewo i mamy kierunkowskaz. Tutaj w lewo kręcimy i mamy postojówkę. Zaraz sobie ją włożę. A tu mamy od dołu, jakby ktoś chciał, przetwornicę. 4 śrubki. Nie będę już tego rozkręcał i tam są dwie kostki. Ale to sobie je odpinamy, jak wyjmiemy przetwornicę. Pamiętamy, żeby podpiąć kostkę zawsze, bo potem, żeby tej lampy z powrotem nie wyciągać. Bo ja raz tak złożyłem, że zapomniałem o tej kostce, skręciłem i musiałem ponownie wyciągać. O. Podłączamy kostki i wkładamy sobie lampę tak na razie, żeby tylko sobie bezpiecznie wisiała. I sprawdzamy, czy wszystko chodzi, żeby potem ponownie nie rozbierać. Jak widać, działa. Wszystko jest ok. Składamy. I teraz znowu zabawa z włożeniem jej. Teraz jeszcze bardziej uważamy na tamte uchwyty. O, i siedzi. Ja już to robię któryś raz, więc mi tak sprawniej to idzie, ale na początku trzeba się trochę pomęczyć. I skręcamy te trzy śrubki. Robimy z drugą lampą to samo, bo tu też muszę postojówkę wymienić. I gotowe. No nie będę drugi raz tego samego robił, bo tu jest tak samo, tylko lustrzane odbicie. No i potem skręcamy ten plastik i gotowe. A jeszcze może pokażę, jak ta wyjdzie. O. O.
Aha. Tu tak dobrze jest sobie, widzę tutaj deczko do góry dojechać. I wtedy nam łatwiej tu wyjdzie. O, i mamy. Dobra, teraz spróbuję na szybko włożyć. O, jest, skoczyła. Jest. A i tu górą sobie tak lekko dojechać. Dół nam wychodzi. O, dobra. Taki mniej więcej sposób. No i powtarzamy to samo. Odpinamy kostki. Chociaż nie, tu nie będę już odpinał kostek, tylko wymienię samą postojówkę. Odwrotnie włożyłem. O, gotowe. Te LEDowe chyba trzeba w jedną stronę wkładać, bo zwykłe to pamiętam się wkłada jak się chce. No i składamy i gotowe.